Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. W tym odcinku Idź na całość. Dzisiaj zajmę się pewną grą z tego teleturnieju, która w polskiej wersji istniała w czasach Zygmunta Chajzera i była grana przy udziale asystenta. Tego oto pana. I o co chodziło w tej grze? W oryginale, bo to jest polska kopia amerykańskiej gry Monty's Cash Machine. W oryginale, tak, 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 tak to się nazywało, po prostu była taka maszyna z korbą i tutaj wyjeżdżały kwoty pieniędzy, które zawodnicy mogli wziąć, ewentualnie zamienić na bramkę, jakąś skrzynię, po prostu na inną nagrodę. Nikt nie powiedział, że nie na zonka. No i tak, również w polskiej wersji mieliśmy taką maszynkę, tylko że oczywiście w innej konstrukcji, z taką oto korbą i stąd wyjeżdżała taka taśma. Stąd wylatywała taśma, no i po kolei jakieś tam stawki, na przykład dziesięć, dwadzieścia. No i zawodnik w każdej chwili mógł powiedzieć dość. No i wówczas było pytanie, czy bierze to, co wyszło z tej maszynki, czy zamienia na jakąś inną nagrodę. Może mógł, mógł zamienić na bramkę albo na jakieś inne cudo. I nikt nie gwarantował, że w tej bramce nie ma zonka. Po prostu ryzyk fizyk, tak jak we wszystkich grach widz na całość. W każdym razie tak wyglądała polska wersja Monty's Cash Machine. No i jeżeli ktoś oglądał odcinki Idź na całość na YouTubie i natknął się na tą grę, no to już mogę powiedzieć, że ta gra, podobnie jak cały teleturniej, nie jest polskim wymysłem, a jest idealną kopią gry prosto z U S A. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister.